Zastanawiałem się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie potrafią pokonywać przeciwności losu, podczas gdy inni utknęli w roli ofiary. Odkryłem, że klucz tkwi w mentalności. Zmiana myślenia z ofiary na zwycięzcę to proces, który wymaga pracy, ale jest możliwy dla każdego. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że to my jesteśmy odpowiedzialni za nasze życie. Często obwiniamy innych, rodziców, szefa, sytuację. Ale prawda jest taka, że tylko my mamy moc zmiany. To my decydujemy, jak reagować na trudności. Zamiast mówić, dlaczego to mnie spotyka, warto zadać sobie pytanie, co mogę z tym zrobić? Kolejnym krokiem jest zmiana narracji. Zamiast myśleć, nie dam rady, spróbujmy powiedzieć, zrobię wszystko, co w mojej mocy. To mała zmiana, ale ogromna w skutkach. Kiedy zaczynamy myśleć jak zwycięzcy, nasze działania zaczynają to odzwierciedlać. Warto także otaczać się ludźmi, którzy inspirują nas do działania. Negatywne otoczenie tylko nas przytłacza. Szukajmy wsparcia w tych, którzy wierzą w nas i nasze możliwości. Nie możemy zapominać o wytrwałości. Sukces nie przychodzi z dnia na dzień. Czasami trzeba przejść przez wiele porażek, zanim osiągniemy cel. Kluczowe jest, aby nie poddawać się. Każda porażka to lekcja, która przybliża nas do zwycięstwa. Zamiast rezygnować, warto analizować, co poszło nie tak i jak możemy to poprawić. Ważne jest także, aby celebrować małe sukcesy. Każdy krok naprzód, nawet najmniejszy, zasługuje na uznanie. To buduje naszą pewność siebie i motywację do dalszej pracy. Zwycięzcy wiedzą, że każdy dzień to nowa szansa na rozwój. Na koniec pamiętajmy, że zmiana mentalności to nie jednorazowy akt, ale ciągły proces. Warto codziennie pracować nad sobą, rozwijać swoje umiejętności i dążyć do lepszej wersji siebie. Kiedy zaczniemy myśleć jak zwycięzcy, nasze życie zacznie się zmieniać. To my mamy moc, by przekształcić nasze marzenia w rzeczywistość.